I witam was bardzo gorąco i serdecznie z tej strony Pico, a to jest drugi odcinek z serii Banished. Jeśli widzicie, tutaj próbowałem zrobić jakieś miasto, lecz pokażę wam, to znaczy próbowałem zrobić miasto, próbowałem zrobić dużo miast, ale pokażę wam na przykładzie właśnie tego, co mi nie wychodziło i zaczniemy sobie dzisiaj z nowym miastem i wydaje mi się, że dzisiaj potoczy się to jakoś lepiej. <clears throat> Tak więc tak. Wszystko miasto ładnie rozbudowane, możecie sobie zobaczyć, tutaj podziwiać, co mi się udało tutaj zbudować. To chciałem zrobić most na taki trochę dłuższy most, chciałem zrobić, żeby wykonać sobie achievementa jednego, ale to już swoją drogą. I w każdym bądź razie problemem w tym jest tutaj, w tym mieście, że ludzie umierają po prostu z głodu. Nie wiem, czemu farma nie produkuje teraz tyle, ile powinna produkować. 960 wcześniej produkowała po prawie 2000, więc nie wiem, czemu to tak jest. Na przykład tu 20. Pff, jeszcze lepiej. Tu zacząłem w końcu handlować różnymi rzeczami. Kupiłem sobie trochę nasionek, trochę nasionek do drzewa i w ogóle. <clears throat> Tu posadziłem drzewa. Może to przez te drzewa, może wszystko to wygasło, bo <clears throat> przestali jakby pracować ludzie w niektórych po prostu farmach. Jak widzicie, tutaj na przykład jest 3 na 5 ludzi, ale tutaj to możliwość jest, że wszyscy po prostu poumierali. Tak więc w każdym razie wszystko żyło się fajnie i super w ogóle dobrze, dopóki właśnie nie zaczęły być takie właśnie skutki, jak tutaj właśnie możecie zauważyć. Nie wiem, czy to było spowodowane, możecie napisać w komentarzach. Zwłaszcza dlatego, że jest to nowa gra, to cieszy się ona większym zainteresowaniem niż niektóre inne. Może tu już wszyscy popadali. To jest po prostu save taki, który wiedziałem, że już wpadnie, więc po prostu chciałem go pokazać. Jest 25 ludzi, było 50 ludzi na początku, zanim jeszcze zaczęli padać. Więc no, trochę zajęło mi budowanie tego, trochę tak też włożyłem w to <laughs> serca, można powiedzieć. No ale no co poradzę, no niestety nic nie poradzę, wszyscy umierają i no po prostu nie mam co z tym zrobić. Także niektórzy również zamarzali po prostu z braku ciepła, z braku drewna opałowego, bo nie wiadomo czemu, ale cały ten woodcutter nie chciał nic tworzyć. Po prostu on był tutaj, ale chodził sobie raz na chiński rok i nic nie tworzył, chociaż drewno miał na pewno pod dostatkiem. I tutaj, jak i tutaj w tych magazynach. Tak naprawdę nie wiem, co to mogło być związane z tym. W każdym bądź razie wszyscy zaczynają umierać, już jest 18 osób. Ja to po prostu oleję. I zaczniemy sobie po prostu, zrobimy nowe miasto. Klimat niech będzie fair. To też nie będzie tak on. Widzicie, na tamtych ustawieniach by się nie dało, dlatego spróbuję teraz na trudniejszych. I może na medium. Świat niech będzie też może... Nie, large... Nie no, w sumie medium. Medium będzie spoko.
Tak więc nowe miasto. Mam nadzieję, że tym razem zdoła mi się ogarnąć je kompletnie. Odcinek będzie trwał 20 minut i zostanie podzielony na parę innych możliwych odcinków. Tylko poczekajcie, dajcie mi goddammit włączyć stoper jakikolwiek. Dobra. Stoper działa. Jest GG. Tak więc możemy grać. No więc co my tu mamy? Ja już zacząłem sobie ogarniać trochę tą grę, dlatego zrobimy sobie tak. W sumie przez dłuższy czas nic innego nie gram, tylko w tą grę w sumie. Tak mi się spodobała. No ale dobra. <clears throat> Więc tak wygląda nasze początkowe miasto. Tutaj mogę spokojnie sobie zbudować później trade, coś tam, że mogę jakby handlować sobie. Ten jakby obóz handlowy. Też jest połączony bezpośrednio z morzem, jeśli tutaj możecie zauważyć. Znaczy z wyjściem po prostu z mapy, o to mi chodzi. Nie jest to jakby zamknięte tutaj, nie zamknięte jakby przestrzeń, ale dobra. Czas ucieka, więc trzeba stworzyć coś ciekawego. W pierwszej kolejności na pewno idzie rybak. Rybak. Tak samo jak tutaj bierzemy na dwóch budowniczych. Tutaj weźmiemy sobie, żeby zremowali te surowce. Załóżmy te, bo tu jest dużo kamienia i dużo żelaza. Więc byłoby fajnie, gdyby zaczęli to w końcu tworzyć. Tutaj zrobimy tak. Tu będą domki. To przynajmniej z 5 postawimy tak od razu. Dobra. Niech oni to sobie wszystko wybierają. Drugą opcją, znaczy opcją, drugą jakby ważną opcją będzie stworzenie farmy 15 na 15. Tutaj i tutaj. Dobra. Tak więc to byłoby spoko, gdyby tak zaczęło się. Bo to się w sumie zaczyna. Ha. Zaczyna się od takich podstaw, a kończy się na dość fajnych strukturach. Tak samo jeszcze miło by było, gdyby posadzić gdzieś jakby ten domek takiego zielarza, można powiedzieć, od razu bezpośrednio po ścięciu kawałków drzewa i w ogóle. Tak więc to jest to, to jest to. Już myślałem, że się pomyliłem. Tak samo tutaj gdzieś postawimy to. No i dobra, póki co tętni życiem. Budownicze są tutaj, więc od razu zatrudnimy 4 rybaków, żeby był dostęp do żarcia, taki bezpośredni. Bo póki co jest tylko 1500 żarcia. Potato w ogóle, ziemniaki. I chciałbym, żeby nasi budowniczy zajęli się w pierwszym rzędzie domkami.
To jest dobra. Jeszcze 4 zostało, więc jest GG, można powiedzieć. Dobra, zaczynałem budować, jest naprawdę fajnie. To jest na 86% full. Czyli zbuduję te domki, akurat będzie może fajnie. Znaczy to początkowy ten stockpile jest trochę za mały na to wszystko, bo zobaczcie, nie mieści się prawie żadne fajne rzeczy, tak można powiedzieć. Tak więc no trochę nie halo. <clears throat> Dobra, pierwszy domek jest. Wooden house. To jeszcze przydał się ten las później skosić jakoś. No i dobra. Czego mało jest? Firewood. Tak więc może zrobimy to, ten domek tutaj. I food też jest mało, fuck. Oni szybko to wpieprzają. Muszą to zawsze tak szybko wpieprzyć, no come on. No ale dobra. Też muszę zwrócić uwagę na to, że cały czas gram jakby na najwyższej tym poziomie jakby przyspieszenia, że tak to powiem. No dobra, póki co niech będzie taki. Czego mi brakuje? 71 i 80 coś, ale to akurat spoko, wyrobimy się. <clears throat> Trochę żarcia jest. <clears throat> Póki co powinno starczyć na to wszystko. <clears throat> Jak nie starczy, to zaraz dorobi się jeszcze jeden. No come on. Ale to nie mogę tego postawić z tego co widzę. Ale tu już mogę. Dobra. Jeden gościu niech tam robi. Drewno opałowe. Haha. Dobra, teraz tym się macie zająć. O, lag. To więc dobra, co mamy? Wczesną jesień, tak? Tak więc miło by było, gdyby trochę lasu skosić i żeby było drewna opałowego. No dobra, tu sobie radzą. Jakoś sobie radzą. A więc mamy 13 ludzi w tym momencie pracujących i 9 dzieci, więc jest spoko. Firewood się znowu kończy. Tu jest firewood. No, póki co nie ma go zbyt dużo. Zmniejszyłem limit na 100, albo nie, na 200 w sumie, bo <clears throat> znowu będą narzekali, że o, nie ma firewooda. No dobra. Póki co nic nie zmieniam, bo na razie nie wymaga tego gra.
Jeszcze jakby mogli zabrać te elementy, to byłoby naprawdę świetnie. No. Dobra. Czego kolejne potrzebujemy? Co kolejne? Może zbudujemy sobie taki malutki ten. 7 na 7 powinno być spoko. No i dobra. Pszenica. Pszenica jest zawsze OP. 4 osoby. I dobra. W ogóle zamknąłem jedną z kart. Tych właśnie. Tu kolejnych 8, bo jak zbudują to, to będzie już wiadomo, że oni tutaj przyjdą, tamci inni, o, że tak powiem. <clears throat> Dobra. Za dużo opowiadacie. Czemu jest tutaj 3, a tu jest 4, 8. Dobra, już jest wyrównało się, wyrównało się. Teraz przystąpcie do robienia tego. O, póki co wygląda to dosyć spoko, tak patrzę. Później zbuduję jeszcze jedną farmę, ale to jak będzie late winter. No w sumie to teraz możemy zacząć budować. 15 na 15. Dobra. Jeszcze kolejny, to tutaj zbudujcie to. I to tu. O, będzie pięknie. <clears throat> No i dobra, póki co wioska się rozwija, można powiedzieć. Nie jest zbytnio źle, ale nie jest też zbytnio dobrze, bo mogło być lepiej. W tym momencie 17 ludzi, 5 dzieci, 5 dzieci. No i póki co jakoś to wygląda, no co mogę więcej powiedzieć. Narzędzi ile jest jeszcze? 21. To no, póki co jeszcze jest spoko z narzędziami. <clears throat> Można byłoby ci dać chatkę tego leśniczego całego. O, leśniczego. Chociaż w sumie nie. Nie, jakoś nie mam przekonania do leśniczych ogólnie. Bo kiepsko pracują, to trzeba przyznać. Tutaj zbudujemy sobie most na tą wyspę.
Jak zbudujemy most, to zbudujemy sobie tutaj drugi warsztat tych Forest Lodge. Tych, co zbierają drewno. <clears throat> Bo jednak to jest bardzo przydatne, bo później w późniejszych fazach gry tego drewna brakuje po prostu. <clears throat> Znaczy brakuje. Oni cały czas jakby rozrastają te nowe, nowe drzewa i tak dalej, ale brakuje drewna, bo idzie wszystko prawie na opos, nie? Trochę żarcia mam mało. Fuck. 210 ryb mają na składzie. Dobra, żarcie jakoś tam się ogarnia. 4 osoby. Tu jest nadmiar w tym momencie, więc nie doprodukuję więcej. <clears throat> Dobra, mamy lato. Mamy lato, a nasze sadzonki w sumie kiepsko się rozrastają dosyć. I nie wiem, czemu tak braknie cały czas żarcia z tego, z tych rybiarni czy coś. No tych łowisk, o, że tak powiem, rybnych. No i farmer właśnie umarł z głodu, to jest też złe. Fuck. No muszę przyznać, że te pierwsze jakby te dni są naprawdę gówniane, co nie? Chociaż też mogłem pomyśleć o farmie wcześniej, żeby oni wcześniej ją zrobili. Chyba pierwszą rzeczą powinna być farma, tak mi się wydaje. <clears throat> Żeby na zimę były składy już i w ogóle było fajnie. No póki co no umierają, no goddammit, co mogę zrobić? Pewnie dzieci też. Tak, dzieci też. To jest smutne, bo te dzieci mają imiona, tak jak mówił Rok. Cornel. To już jest takie poruszające trochę. No ale come on, produkujcie coś szybciej. Dobra, już jest więcej tego żarcia całego, no ale niech oni to jakoś sobie przynoszą, no goddammit, przecież oni muszą coś żreć. Dobra, uff, dał radę. No come on, znowu ktoś umarł. Przecież jest żarcie. No super. To jest jeszcze za mało trochę żarcia na rozrost. Znaczy ogólnie jest za mało wszystkiego na rozrost. Pszenica się kończy.
Nie, to głupio wyszło w sumie. Miasto głupio wyszło, naprawdę głupio. Chociaż ten odcinek też udostępnię, <laughs> bo nie będę robił siebie idioty. No ale no, come on, muszę jakby zacząć od jakiegoś innego. Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby te wioski się rozrastały. Tylko jak? Napiszcie w komentarzach, co mogę robić, żeby te wioski się jakby bardziej rozrastały, bo naprawdę nie mam jakby pomysłu na to, jakby to można było zrobić. No widzę, że potrzebują na przykład żarcia, no to stworzyłem farmę, stworzyłem im dwie te, ale nie wiem w ogóle, czemu nie produkują tak szybko tego całych ryb, czemu oni nie zasuwają z tymi rybami dosyć tak ekstremalnie szybko, żeby dać każdemu żarcie, tak to można powiedzieć. Naprawdę nie wiem. <clears throat> Tu jest 2, tu jest 2, tu jest 4. Most budują, to w sumie spoko. Mosty w tej grze są takie bardzo ładne moim zdaniem. I może uda mi się wykonać tego achievementa. Gdyż i tak już miasto jest jakby rozwalone. To zbudujemy most. Taki na 93. Hu. Hu, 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 hu. Zobaczymy, jak to pójdzie. <clears throat> Tutaj dalej to budują. W sumie jest kiepsko. Czy na przykład żelaza mam pod dostatkiem. Kamienia też mam pod dostatkiem. Firewooda, no może być w sumie, jak na Firewood to nawet dobrze jest. No nie wiem, jakoś to wygląda. W każdym razie tutaj skończymy odcinek. Napiszcie w komentarzach, co mógłbym zrobić, żeby było fajniej. Tak więc tak, no. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Tak więc na razie, pa!